Przełamanie na pewno w takim sensie, że pierwszy mecz domowy wygrywamy w tym sezonie, to i z tego możemy być zadowoleni. Naszym celem przed tym meczem było zdobycie 3 punktów i nieważne w jaki sposób, ale chcieliśmy za wszelką cenę, żeby 3 punkty zostały u nas w domu. Tak też się stało i to jest na ten moment najważniejsze. Gdzieś tam to nam da małego tlenu trochę, ale i takie poczucie, że gdzieś tam tą pracę, którą wykonujemy, to wykonujemy w miarę dobrze. Na pewno możemy to wykonywać jeszcze lepiej. Chłopaki o tym doskonale wiedzą, ja o tym doskonale wiem. Przed nami teraz dwa mecze, które też chcemy powalczyć i z których chcemy przywieźć punkty. Jedziemy do Bełchatowa, następny mecz będzie z Lwowem u nas w domu, także liczymy na naszą dobrą grę, dobrą bitwę i że to konto punktowe będzie rosło. Liga przez to, że jest mniej zespołów, zrobiła się trochę bardziej wyrównana, wiele zespołów jest jakiegoś podobnego kalibru i stąd też jedziemy pełnej nadziei, tak jak powiedziałem, do Bełchatowa. To, że tam zawsze dobrze graliśmy, teraz to tak naprawdę są nazwy, tylko nazwa została ta sama, Suwałki, Bełchatów, drużyny są kompletnie odmienione, kompletnie inne. Bełchatów gra całkiem dobry sezon, jednak my chcemy tam pojechać i napsuć im najwięcej krwi, ile się da i dobrze by było, żebyśmy przynajmniej 2 punkty przywieźli do domu.
To może od początku, bo ciężko oczywiście wskazać jeden element, który zaważył na tym, że przegraliśmy. Też nie lubię tak na gorąco po meczu jakoś rzeczowo analizować, bo zawsze warto obejrzeć jednak to nagranie wideo, gdzie dużo więcej widać, gdzie można spokojnie przeanalizować naszą grę. Faktycznie mogło tak wyglądać, że do pewnego momentu graliśmy dobrze, później coś tam się przycinało i Suwałki nam odjeżdżały. Mieliśmy, myślę, dobrze rozpracowanego rywala, każdy miał zadania na ten mecz, mówię o swoich zawodnikach. Myślę, że czuliśmy się dobrze fizycznie, byliśmy po niezłym tygodniu pracy. Naprawdę jechaliśmy tutaj z nadziejami dużymi. Mecz za 6 punktów, mecz o życie, tak to się mawia. Natomiast dla mnie po prostu kolejny mecz w PlusLidze. Bardzo ciężki, bardzo trudny, bo każdy taki mecz w PlusLidze po prostu jest. Szczególnie dla beniaminka, który walczy o utrzymanie. Dzisiaj zespół Suwałk był od nas lepszy, był zdeterminowany, walczą również już teraz o pozostanie w lidze. Nie najlepszy start sezonu, więc te cele mamy podobne. Okazali się lepsi. Nie pozostaje nam nic innego, jak zrewanżować im się w drugiej rundzie.
My również mamy taką nadzieję. No, dzisiaj z tą energią bym aż tak nie przesadzał, bo ciężko się gra takie mecze. Wiemy, na którym miejscu jesteśmy w tabeli, wiemy, jak arcyważny był ten mecz, więc z tą energią i taką tą radością było ciężko, bo każdy mały punkt ważył naprawdę dużo i mieliśmy w głowie tak naprawdę to, że nieważne w jakim stylu, nieważne jak, ale należało zdobyć też te 3 punkty, szczególnie przed swoją publicznością, gdzie jest to nasze pierwsze zwycięstwo w Suwałki Arena.
Zdecydowanie zgodzę się z tym, że ten pierwszy set miał istotną rolę dla przebiegu całego spotkania, bo kto wie, jakby rywal nas w nim złamał, kto wie, jakby się to dalej potoczyło, ale no cieszymy się z tego, że w tym pierwszym secie wytrzymaliśmy i dowieźliśmy tą dwu-, trzypunktową przewagę i wygraliśmy tego pierwszego seta i później faktycznie ciutkę było łatwiej.